Cześć, jestem Ewa. E, dzisiaj opowiem Wam o środkach czystości domowego wyrobu. Podam Wam kilka takich przepisów, które są sprawdzone przeze mnie i długo, długo szukałam. Długo e, próbowałam znaleźć te odpowiednie i chyba udało mi się to. Mm. Rzeczy, które są potrzebne, to tak: boraks, e, kasztany piorące, nie, orzechy piorące, gliceryna, olejek goździkowy, olejek lawendowy, trawa cytrynowa i olejek z drzewa herbacianego. Do tego jeszcze jest potrzebna soda oczyszczona, ocen, ocet, płyn do naczyń. Nie będę tutaj reklamować. E, I chyba wszystko. Teraz Wam podam kilka przepisów. Płyn do szyb i luster to jest pięćdziesiąt procent wody i pięćdziesiąt procent octu. Może trochę śmierdzi, ale naprawdę efekt jest zdumiewający. Do tego jeszcze myję szmatką z, z mikrofibry, kto jak to na-, nazywa. E, następnie płyn do stali. Jeżeli macie stal mm, pod prysznicem, to więc tak, dwie części boraksu i jedna część e, płynu do naczyń. I to najlepiej właśnie rozetrzeć na taką pastę. Po prostu zostawić to. Efekt jest niesamowity. Hmm. Płyn do dezynfekcji, pięćdziesiąt procent alkoholu i pięćdziesiąt procent wody. Ja tego ogólnie nie st-, y, przestałam stosować, bo kupiłam chusteczki do dezynfekcji. I to najczęściej jest później płyn do mycia, taki uniwersalny płyn do mycia prysznica bądź kuchni. To jest tak, pięćdziesiąt procent płynu do naczyń i pięćdziesiąt procent octu. Naprawdę super. Możecie to na przykład w małych buteleczkach robić, nie musicie przecież nie wiadomo w jakich litrowych albo i półlitrowych robić, bo jednak takie środki czystości również mają swój termin ważności i to zazwyczaj jest dwa miesiące. U mnie nawet tam miesiąca nie wytrzymują. E, teraz tak, płyn do kurzu to jest e, dwie mm, łyżki e, płynu do naczyń i butelka wody. Ja to mam zazwyczaj w takim. To jest akurat do łazienki. E, płyn do, uniwersalny płyn do łazienek to jest szklanka wody, szklanka octu, kilka kroplu, kropli olejku goździkowego. I na, następnie do usuwania czę-, y, takich ciężkich zabrudzeń w kuchni to jest pięćdziesiąt procent płynu do naczyń i pięćdziesiąt procent octu.
To jest moja ściąga. Wierzcie mi na słowo i jest w moim e, kalendarzu. Jest rewelacyjny. E, co jeszcze? Mogę na przykład, e, ja nie używam proszku do prania, żadnych tych tabletek do mycia, e, czy tam saszetek do, do prania. Używam orzechów piorących. Mam taki woreczek i wrzucam tam siedem osiem orzechów. Nastawiam pralkę zazwyczaj na pięćdziesiąt stopni. E, Pościel i ręczniki oczywiście biorę większe i to wystarcza mi na raz, ale jeżeli na pięćdziesiąt, pro, na pięćdziesiąt stopni, to takie orzechy, taka malutka torebeczka wystarcza na sześć siedem prań. Później tylko uzupełniam. I do pościeli i do ręczników stosuję olejek lawendowy zamiast płynu do yy, płukania. Mm. Olejek goździkowy i olejek herbaciany z odrobiną, znaczy yy, odrobinę po kilka kropli, yy, trochę wody, butelka wody, nie, nie trochę, butelka wody. Mm. I jeżeli macie mole spożywcze, to jest rewelacyjny sposób, żeby się ich pozbyć. Miałam ich, bo kupiłam chyba, nie wiem, migdały na wagę i tam już były y, jajeczka, nawet nie wiedziałam o tym i po prostu zostawiłam w torebce, wierzcie mi na słowo, miałam tych y, moli spożywczych calutką kuchnię i ciężko było się pozbyć i to jest rewelacyjny sposób. Mm, co jeszcze? Y, ja stosuję, mm, rzadko stosuję y, płyn do W C z tego, z tego względu, że zasypuję muszlę sodą oczyszczoną i spsikuję octem. Naprawdę super działa. Cały kamień, cały brud, chociaż rzadko kiedy to, to się zdarza, znika bez śladu. Nie wiem, <clears throat> staram się właśnie stosować szmatki z mikrofibry. Wkładam je do pralki później. Świetnie, świetnie czyszczą i nie wiem, są niezastąpione we wszystkim, nie marzą. Mam kilka kolorów, bo każda jest przeznaczona do czegoś innego. Nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, to, to proszę o komentarze i dzięki serdeczne za uwagę. To trzymajcie się, na razie.